Cześć, z tej strony Marcel. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak stworzyć menu główne do naszej gry w Godocie cztery kropka trzy. Dobra, jak mamy nasz poziom w naszej grze już, to sobie stwórzmy nową scenę. Klikamy scena dwa D i sobie ten główny węzeł nazwę menu. Ok, do naszego głównego węzła dodajemy teksturę rect. Ok. I teraz musimy sobie go dostosować do okna naszego, no do naszego okna tutaj, które widzimy. Tak. Ok, wchodzimy sobie w layout, transform i w size wpisujemy rozdzielczość, które mamy wpisane w ustawieniach projektu, czyli ustawienia projektu, okno i tutaj mamy właśnie nasz rozmiar. Ok, to sobie go tutaj wpiszę. U mnie to jest Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Ok, już mamy. Dobra. I teraz sobie dodam yy, button. Ok. Dobra, sobie go dostosuję. Niech tak będzie. Ok. I do niego dodam sobie label z napisem play. Play, ok. Dobra. Center. Jest dobrze. Ok, i po jego naduszeniu yy, powinna się włączyć nasza scena główna, albo nasz poziom, to zależy, jak tam mamy nazwane. Dobra. Ok, teraz sobie stwórzmy yy, katalog do naszego, dla naszego menu głównego. Utwórz nowy folder menu. Dobra. Sobie zapiszmy od razu naszą scenę w tym katalogu i stwórzmy sobie nowy skrypt. Ok. Teraz sobie zróbmy tak. Nazwę sobie jeszcze ten przycisk play. I teraz musimy stworzyć sobie sygnał, czyli preset. Jak nasz przycisk zostanie naduszony. Ok, ten sygnał niech będzie w naszym skrypcie głównym menu. Połącz. Już mamy funkcję naszego przycisku. Teraz sobie wpisujemy get tree change scene to file. Ok, i teraz dajemy sobie tutaj ścieżkę do naszego świata, naszego poziomu w grze. U mnie to będzie world kropka T S C N. Przeciągam. I już mamy przycisk zrobiony. Ok.
Tutaj jeszcze mi pokazuje. Mm, ok, muszę dodać podłogę. Ok, i teraz nasza scena powinna e, się włączyć, gdy, na, gdy nadusimy właśnie ten przycisk play. Ok, zobaczmy. Aha, i jeszcze teraz musimy sobie dodać, zrobić tak, że nasze menu główne będzie pierwszą sceną, która się uruchomi w naszej grze. Czyli dajemy sobie tak, menu, menu kropka T S C N i dajemy sobie tutaj ustaw jako scenę główną. Ok, klikamy, włączamy nasz projekt i nasza ta scena powinna się uruchomić od razu. Dobra, jak widzimy, mamy tutaj naszą scenę, klikam play i gra powinna się rozpocząć. No jak widzimy, scena nasza się uruchomiła pomyślnie, ale jeszcze możemy sobie zrobić, yy, ozdobić w jakiś sposób nasze menu główne. W ten sposób na przykład, yy, jak chcecie mieć yy, jednolity kolor, to po prostu dajecie sobie color rect zamiast tekstury rect i sobie możecie ustawić na przykład białą, czarną, no obojętnie od, jaki kolor sobie wybierzecie, takie będziecie mieli tło. W moim przypadku ja sobie zrobię yy, scenę i w tle właśnie będzie yy, trzy D, trzy D scena, takie trzy D menu. Czyli tak, do naszego głównego węzła yy, dodaję node trzy D. OK. I do niego sobie mogę dodać mesh instance trzy D. Dobra. Aha, nie to wybrałem. Mesh instance. Dobra. Tutaj sobie dodam na przykład jakiś bloczek, co, co tam zechcecie. Do tego jeszcze dodajemy sobie, a w sumie mogę nazwać sobie ten węzeł scena trzy D, niech będzie. Dobra, jeszcze kamera trzy D. Dobra, niech, niech ona tutaj tak będzie. Dobra. Do tego do naszej trzy D musimy jeszcze sobie dodać yy, oświetlenie. Dodać środowisko do sceny. Tak samo z... Yy, dobra, już sobie nam dodało, ja sobie tylko dam w inne miejsce, w inne miejsce. Jeszcze yy, oświetlenie nam się przyda. To będzie tak. Ok.
Dobra. Teraz sprawdzamy widok z naszej kamery. OK. I do naszej kamery jeszcze dodajemy sobie sub viewport. Dobra. A nie, dobra, to musi być na odwrót, czyli dajemy kamerę do, naszego, do tego węzła. I teraz jak widzimy tutaj w tym okienku mamy widok z naszej kamery. Sobie dajemy tą samą rozdzielczość jak w Texture Rect, czyli u mnie to będzie tak samo, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. OK. I teraz do tego węzła, który daliśmy wcześniej, klikamy teksturę, wybieramy viewport teksturę i klikamy ten tutaj węzeł. I czyli jak, jak widać, mamy już widok z naszej sceny trzy D w dwa D. OK. Jeszcze możemy sobie dodać przycisk, żeby wyłączyć naszą grę. OK. Nazwę to sobie button exit. Exit. Dobra, trochę daję sobie niżej ten przycisk. Dobra. Ten y, sygnał rozłączamy i tworzymy nowy. I wpisujemy tak. I wpisujemy ten kod. I on powinien spowodować wyłączenie naszego projektu. Ok, sprawdźmy. Klikam exit i gra została wyłączona. To był bardzo szybki tutorial, w którym właśnie chciałem Wam pokazać, jak stworzyć takie menu dwa D, jak i trzy D. Ode mnie to wszystko. Do zobaczenia i cześć.